Kompletnie pijany pieszy z rowerem potrącony przez kompletnie pijanego kierowcę Audi. Obaj panowie trafili do szpitala, a policja teraz się zastanawia, kogo tutaj ukarać. Przenosimy się do Miedźna. Wioska jak wioska, dwa i pół tysiąca mieszkańców mniej więcej, niedaleko Częstochowy. Nawet doszło do tego zdarzenia na ulicy Częstochowskiej, na której znajdziemy więcej sklepów. No i z jednego z tych sklepów wyszedł pan, chociaż wyszedł, to takie odważne powiedzenie, ponieważ jak się później okazało, miał trzy promile alkoholu i prowadził swój rower. Co ważne, prowadził go, nie jechał na nim. Ale wtargnął na jezdnię i został potrącony przez kierowcę Audi, który po potrąceniu go stracił panowanie nad swoim pojazdem i wjechał do rowu. Na miejscu pojawili się funkcjonariusze, którzy po fakcie przebadali pięćdziesięciojednoletniego pieszego prowadzącego rower. Jak się okazało, on miał trzy promile alkoholu we krwi, natomiast jeżeli chodzi o kierowcę Audi, okazało się, że miał dwa promile alkoholu. Teraz ta sprawa musi być dokładnie przebadana i wtedy policjanci stwierdzą, komu tutaj i za co przedstawić zarzuty.